Dobra, patrzcie, mamy wyścig. Ja sobie grałem na najłatwiejszym i łatwy był. Tak myślę, żeby... Weźmy ten najtrudniejszy, o. Ekstremalny. No i tu macie takie różne zakręty. Jeny... Dogonił mnie jeden. Drugi. Jedź! Trzeci. Znowu! Patrzcie, to są takie jak w telewizorze. No durniu! Ej, widzieliście, co oni zrobili? No! Wariaty. No i dobra, teraz szansa. Nie! No durniu, co narobił? Bo on mi haczy. Nie da się go dogonić. Nie! Krucy, no te... Muszę to wygrać. No, jak jeździ! Palant, no nie! Widzieliście, jak on jeździ? No bo mnie to już denerwuje, że te durnie nie umią normalnie się... Ten... Doganiam go! Serwus! No nie! No co oni znowu... Oni jeździć nie... No krucy, no! Co on wyrabia? No! No ten biały! On wariuje! No, się na tym jego wariowanie skończyło. Tam się chyba zabił. I dobrze mu tak. No biały! Odczep się! Jeny! Dobrze jest? No nie! No nie przyjedzie! No No! Wszyscy już dogonieni i teraz możemy... No króci! Start. No, dziękuję, zielony! Ptaszki świergocą fajnie. Aj! Czemu? No nie! No nie! Widzicie, coś dzieje, jak gadam. Nie będę gadał teraz. Co mam mówić? Graliście w najnowsze Alone in the Dark? Udało się!